Ja. Idziemy dalej. Tam patrzę zdjęcie Putin zdech chyba już. Gdzie skończyliście? Czy coś rozumiem, że nie, nikt nie chce już walczyć? A nikt nie chciał. To są wojownicy z tak zwanych EUDRL uznają, uznają, przyznają się, że siły zbrojne Ukrainy rozwiali mit o niezwyciężalnym wojsku Federacji Rosyjskiej. Nikt nie chciał. Wszyscy już powiedzieli ci, którzy od lutego wszyscy pouciekają, co z nimi zrobić, dlatego, że ludzie nie mają ani sił, ani możliwości, ani chęci. No ja o Rosjanach mówię, w ogóle o Rosjanach mówię. A Rosjanie, aha, oni tam już uciekają. Na nas wszystko powiesili. Także mówię, no, chochom trzeba postawić pomnik. Oni rozwiali mit pod egidą rosyjskiego wojska. Rosyjskie wojsko okazało się Okay. no taka sobie, tak.